Moglibyśmy sobie zadać pytanie, proszę Państwa, jak to się dzieje, że do Waszych gabinetów przychodzą pacjenci, którzy naprawdę potrzebują pomocy i naprawdę dostają precyzyjne, sprawdzone, udowodnione wskazówki, co możemy robić, żeby żyć lepiej. Wychodzimy z gabinetu i tego nie robimy. Mimo że to jest na przykład tanie, ale wracamy do domu, włączamy internet i trafiamy na taką oto głupawą reklamę. Lekarze byli przerażeni. Pacjentka wzięła jedną pigułkę za 140 zł i w tydzień straciła 10 kilo. Lekarze nie wiedzą, jak to się dzieje. A więc wydaj 140 zł w internecie, kup tą pigułkę, zjedz i zobaczysz. I to działa. Dlaczego to działa, a zalecenia lekarskie nie działają? Proszę Państwa, reklama, podobnie jak strach, i tutaj odnoszę się na przykład do tego kredytu, który ktoś tam będzie musiał spłacać. Proszę Państwa, zadajmy sobie pytanie. Fotoradar, wszyscy wiemy, co to jest, prawda? Jechałem tutaj dzisiaj z Warszawy, widziałem kilkaset po drodze. Znaczy, co robimy, jak widzimy fotoradar? Zwykle. Zwykle zwalniamy. Ale pytanie, czy widząc fotoradar zwalniamy na resztę życia? Nie, zwalniamy tam, gdzie jest fotoradar. Więc ja, jak się na moment wystraszę tego kredytu na przykład, czy czegokolwiek innego, czym lekarz próbuje mnie nastraszyć, to ja na ten moment się tym przejmę. Tak jak fotoradaru. Ale pytanie, czy tego strachu wystarczy mi na resztę życia?